No pewnie za jakieś dwadzieścia trzydzieści lat się dowiemy, czy, czy to wpłynęło.
No i jaka jest, jakie jest Pana spojrzenie na to zanieczyszczenie tych osadów?
Pewne rzeczy nie wyeliminujemy, no na przykład no, mikroplastik. No, no, oczywiście w każdej oczyszczalni ścieków są mechaniczne metody oczyszczania tego ścieku. Piaskowniki, skratki, kratki filtrujące, które pozwalają pozbyć się zasadniczo pewnych, pewnych wymiarów, tak, plastików o pewnym wymiarze. No potem dochodzi to oczywiście do tego takiego ścieku, gdzie no niestety takie cząsteczkowe lub, lub małe drobiny plastiku niestety nie, nie są, nie można tego oddzielić, więc ten plastik w jakiejś części przedostaje się do, do tego, czy to do osadu, tak, czy pozostaje w tym, w tej oczyszczonej wodzie, tak, która jest później odprowadzana z oczyszczalni. Więc no, jeżeli chodzi o ten temat, no to można to tak, no nie da się tego, tego mikroplastiku oddzielić. Wielocząsteczkowe związki no szkodliwe dla nas, tak, no ale nie, nie jesteśmy w stanie tego wyłapać po prostu. To, to jest. Można to ograniczać, jeżeli chodzi o wprowadzanie tego na rynek, tak, żeby nie przedostawało się do, do tych, do tych ścieków i do, do środowiska. No ale, ale on będzie, tego się nie da oczyścić na etapie oczyszczania ścieków. Tak? No, kontrola nad osadami jest wybiórcza, znaczy wybiórcza, jest określona. Rozporządzenia mówią jasno, że bada się to i tylko to, tak? Czyli nie wiem, zawartość metali ciężkich, zawartość mikroorganizmów chorobotwórczych, czyli tam salmonelli, jaj pasożytów i tyle, tak? Nie bada się szerszej grupy, przynajmniej w tych badaniach podstawowych. Ale tak jak mówiłem, one są wybiórcze, tak? Tylko część parametrów jest badana, nie? Także antybiotyki, tak? Zawartość antybiotyków, zawartość węglowodorów aromatycznych i innych, nie wiem, mikroplastiku. To nie są badania, które widnieją w rozporządzeniach.
Czyli tego się nie bada, bo nie ma przepisów prawa, które tego wymagają.
Oficjalnie nie jest oczyszczalnia do tego zobligowana. Także.
A jakie rodzi to zagrożenia w takim razie, że to nie jest badane?
No pewnie za jakieś dwadzieścia trzydzieści lat się dowiemy, czy, czy to wpłynęło. Więc tutaj na pewno trzeba było trochę zrewidować też te rozporządzenia, może dołożyć nowych badań, tak, które, które by, by określały zawartości tych, tych substancji. To nie jest, to nie są nie wiadomo jak skomplikowane badania, tak, a jedno, jednocześnie powiększą nam na przykład wiedzę, tak, co się dzieje ze środowiskiem.